Moje zęby! Skurwysynu, wybiłeś mi zęby!
I tak miałeś krzywą gębę, nie dramatyzuj.
Spierdalaj! Strażnik ma twoje pieniądze. Nie chcę cię więcej widzieć.
Taka jest prawda!
Zamknij się, skurwysynu.
Hej, wypuśćcie mnie! Jestem niewinny! 2 kilo fistechu było na użytek własny! Hej, ty, klawisz! Chociaż mnie przenieście! Nie chcę siedzieć z politycznymi. Od polityki można sparszywieć. Jestem porządnym złodziejem! Wypuśćcie mnie!
Morda w kubeł!
Siemko, nie drzyj się! Chcesz mnie zabić?
Złodziej pracować mi nie daje.
No właśnie, złodziej! Ja z politycznymi siedzieć muszę! To skandal!
Morda w kubeł, mówię!
Nie drzyj się, bo jak mamę kocham, nie zdzierżę i przypieprzę w ten naćpany pysk.
Pięknie, kurwa. Pięknie. Drzwi są zamknięte.
Otwierać w imię króla Foltesta i płonącej róży!
To De Wet!
No, to mamy problem.
Wiedźminie, podejdź bliżej. A ty, De Wet, przynieś mi wina. Od tamtego pazia na drugim końcu sali.
Wasza wysokość?
Teraz, kiedy pozbyliśmy się De Weta, możemy rozmawiać swobodnie. Powiedz mi, Geralcie, jak to jest z Wiedźminami? Tylko nie próbuj się zasłaniać kodeksem.
O co pytasz pani?
Jaki masz stosunek do polityki? Dla mnie polityka jest jak schadzka z kochankiem, zgadzasz się?
Jestem pod wrażeniem tego porównania. Czy wasza wysokość próbowała sił w sztukach pięknych?
Muszę się uczyć różnych bzdur. Książki mnie nudzą, poezja w większości też.
Zgadzam się, książki są dla nudziarzy.
Nieważne, wróćmy do naszych kochanków krążących po sali. Widzisz, Wiedźminie, polityka jest jak schadzka. Najpierw gra wstępna, spojrzenia i rozmowy. Spójrz na tę czarownicę i Leuvaardena. Następnie przechodzimy do bardziej śmiałych czynów. Macanki te sprawy, <laughs> rozumiesz. Trochę jak nasz szlachetny Erken i dworacy. By w końcu dać się ponieść żądzy i zrobić to mocno jak zwierzęta. Na koniec pozostaje smutna codzienność, wyprane z romantyzmu pasji codzienne stosunki, na przykład Velerad i De Wet.
<clears throat> Przepraszam, wasza wysokość, zakrztusiłem się.
Jesteśmy dorośli, Geralcie. Oboje wiemy, że wszyscy to robią.
Masz rację. Polityka i seks sprowadzają się w sumie do jednego. Do pieprzenia.
Odejdź, zostaw wiedźmę, albo i ciebie będziemy musieli.
Spróbuj, kmiocie, uprzyjemnisz mi dzień. Zjeżdżaj, śmieciu. Może nie będę cię gonił.
Macie dwie możliwości. Pierwsza, poczekacie, aż odejdę i spróbujecie zamordować Abigail. Wtedy wrócę tu, żeby was zabić. Wyrżnę wszystkich, każdego zawszonego wsiura. Druga, spróbujecie żyć godnie, odnajdziecie sumienie i zaczniecie od nowa, jak ludzie. Wybór należy do was.
Co tutaj robisz?
Co? Szukałem wychodka.
W skrzyni?
Nie twoja sprawa, zjeżdżaj.
Jak śmiesz? Wiesz, kim jestem?
Nie, nie wiem. Ale znam takie cięcie, po którym ofiara zostaje z jednym uchem, jednym policzkiem i połową szczęki. Można to przeżyć, ale nie można już potem, między innymi, grać na flecie.
To może ja już pójdę?
Wiedźmini to są tacy czarownicy, tylko trochę gorsi.
Gorsi?
Ano gorsi, bo jaja mają zwiędłe.
To ja już pójdę.
Co się stało? W rodzinie macie takiego? O, współczuję. Pech to prawdziwy.
Przyznaję, że w odmienny sposób imaginowałem sobie nasze ponowne spotkanie. Zanim nastąpi nieunikniony koniec twojego sztucznie wydłużonego życia, udowodnię ci jego bezcelowość. Umrzesz świadom, że byłeś jedynie błędem historii. Błędem.
Nie pierdol, magister. Jak powiedzieć wiedźmin w waszym języku?
Wiedmolol.
Wiedmolol?
Wiedmolol. Ból musieć być. Bez bóla wychodzi głąb.
Świetnie. Zatem jestem Wiedmolol Ból.
Tak, ty być.
Nie traktuj mnie jak boginię. Mam wystarczająco wielu wyznawców. Brakuje mi kogoś bliskiego. Kogoś, kto dostrzegłby we mnie coś więcej niż obiekt kultu.
Pani to prości ludzie. Nie rozumieją.
Wiem, wiem, nie mam im za złe. Ale wróćmy do ciebie, do moich oczekiwań i twojej chęci pomocy. Na początek możesz mi powiedzieć komplement.
Uprzedzam, że nie jestem w tym najlepszy. Pani twa mądrość ustępuje tylko twej dobroci.
Psia krew, nie udawaj głupiego. Nie dopuszczam do siebie myśli, że ci się nie podobam. Niedomyślność wolę złożyć na karb twoich sławnych skrupułów.
Pani twe oczy lśniące niczym gwiazdy w granacie wieczornego nieba.
Dalekie i zimne. Słabo.
Masz najlepszy tyłek w Temerii.
Takiego komplementu jeszcze nie słyszałam. A mam już parę lat na karku. Moi dzielni rycerze potrafili wychwalać jedynie przymioty mej duszy, ale widziałam dobrze, gdzie się gapią. Ale dość już o nich. Geralt, mam ci wprost powiedzieć, czego mi się chce, czy sam się domyślisz?
No to jak kurwa będzie? Robimy interes?
Straż znalazła u ciebie wiedźmiński miecz.
Po pierwsze, kurewska straż. Po drugie, co ci do tego?
Niedawno był tu inny wiedźmin. Berengar.
To nie była jego brzytwa.
Skąd możesz to wiedzieć?
Mam trochę gratów twojego kumpla. Kosior pochodzi z innego źródła.
Inne rzeczy?
Inne znaczy nie miecz, rozumiesz? Na przykład mogły to być jego zafajdane kalesony.
W takim razie skąd miałeś wiedźmiński miecz?
Co dostanę w zamian?
Nie zaszlachtuję cię jak wieprza.
Uczciwa oferta. Kupiłem go od pewnego typa w karczmie pod Misiem Kudłaczem.
Cechy szczególne?
A, nie są ci potrzebne. To najbardziej znany gracz w kości w okolicy. Jest kurwa niesamowity, prawdziwy chędożony magik.
Skąd masz rzeczy Berengara?
Jesteś kurewsko uparty koleś. Od pośrednika.
Gdzie go znajdę?
Znajdziesz go w Misiu Kudłaczu, ale nie wiem, czy będzie chciał z tobą gadać. Gość nazywa się Kolman.
Skąd masz rzeczy Berengara?
Jesteś kurewsko uparty koleś. Od pośrednika.
Talar, chyba się nie zrozumieliśmy. Nie interesuje mnie pośrednik. Potrzebuję informacji o Berengarze.
To kurwa nie do mnie. Twój koleżka Wiedźmin pracował dla alchemika Kalksteina. Te informacje masz gratis. Za każdą następną policzę normalnie.
Słyszałeś o salamandrze?
Jebane gady, słyszałem, ale nie mam bladego pojęcia, czego chcą.
Płazy.
Co kurwa?
Salamandry to płazy. A teraz mów, co cię z nimi łączy.
Nic kurwa nie wiem.
Robisz interesy z salamandrą?
Co ty, ochujałeś?
Skąd miałeś rzeczy Berengara?
Jestem chędożonym paserem. Wiesz, kto to jest paser, czy mam ci rozrysować? Co ty myślisz, że pytam każdego pieprzonego złodzieja, skąd ma towar?
Ja ci coś rozrysuję. Pewna organizacja, Salamandra, ma na pieńku z Wiedźminami. Wiedźmin Berengar znika, a jego rzeczy trafiają do pasera. Do ciebie. Nadążasz?
Chędożyć rysunki. Nie mam nic wspólnego z żadnym Berengarem. Moi dostawcy mogą wiedzieć więcej. Poza tym nie utrzymałbym się w branży, gdybym sprzedawał trefne towary, z którymi mam bezpośredni związek.
Wierzę ci. Ponieważ jednak istnieje domniemanie niewinności, załóżmy na razie, że to nie ty.
No raczej, kurwa, nie inaczej. A z wywiadu gratuluję dedukcji, kurwa mać. Jak do czegoś dojdziesz i będziesz potrzebował informacji, przypełznij, to pogadamy.
Zajmujesz się też hazardem?
Jestem, kurwa, absolutnym mistrzem pokera. A co?
Zagramy?
Masz jaja, żeby ze mną zagrać?
Sprawdź.
Żebyś, kurwa, wiedział. Choćby teraz.